Wojciech Szczerba, witam Państwa w kolejnym wydaniu programu Stacja Kultura. Dziś zapraszamy na krótką relację z przeglądu piosenki religijnej z miejscowości Sobota.
Ojcze ukochany, oręduj za nami. Janie, Panie wielki, pokój naszych ciężkich. Ojcze ukochany, oręduj za nami.
I gościmy dzisiaj na festiwalu piosenki religijnej Któż jak Bóg w parafii Sobota. Współorganizatorami festiwalu są parafia Sobota, Lwówecki Ośrodek Kultury, jak i też referat muzyczny Diecezji Legnickiej. Festiwal jest ogólnopolski, jest o aniołach świętych i błogosławionych i o powołaniu człowieka, bo dzisiaj jest właśnie, żeby przez piosenkę ukazać jakiś cel, sens swojego życia. Właśnie to jest jakby takim głównym celem festiwalu, nie? Żeby zwrócić na to uwagę na życie człowieka, nie? Że, że ono nie jest takie bezbarwne, ale ma różne kolory i święci są właśnie takim przykładem pokazanym dla każdego z nas, że o, zobaczcie, nie? Żeby iść właśnie w tym kierunku. I mówię, no dzisiaj mamy festiwale w kategorii solowej, można występować, występują właśnie i w kategorii jak również zespołowej.
Każde dziecko o tym wie, czasem w życiu ciężko jest, nic się nie chce cały dzień, atakuje lęk. Anioł stróż to wszystko wie, od lenistwa broni mnie, stoi blisko dzień i noc, bardzo kocham go. Pa, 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 ta, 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 anioł stróż pomysły ma, uczy mnie dobrym być, łatwiej wtedy żyć. Pa, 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 ta, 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 anioł stróż pomysły ma, uczy mnie dobrym być, łatwiej wtedy żyć. Kto chodzi po wodzie, buduje na skale, szanują go ludzie, kochają górale. Kto modli się stale, przynosi nadzieję. Kto walczy utrwale, na końcu się śmieje. Santo subito, santo subito, santo, santo, święty natychmiast, święty santo.
Schowaj mnie pod skrzydła swe.
Ukryj mnie w silnej dłoni swej. Schowaj Mnie pod skrzydła swe.
Tak, chętnie, tylko jest, mówię, bardzo fajnie, jeżeli jest ktoś, kto, kto poprowadzi tą młodzież, kto zachęci, kto, mówię, pomoże tej młodzieży, żeby było jak najlepiej, nie? Żeby ją zachęcić, bo, bo jest dużo młodzieży, która chce, ale po prostu nie ma takich osób, które by pomogły jej, nie? Właśnie wkroczyć tak jak no, w tym domu, czy rozwijać się, czy, czy wydobywać te talenty muzyczne, czy, czy właśnie, czy odnajdywać ten sens życia człowieka, nie?
Dla siebie domy stawia, by gdzie mieszkać było. Muzyk gra na instrumencie, by się lepiej żyło. Piekarz musi zapracować, by nie brakło chleba. Anioł stróż pilnuje duszy, by poszła do nieba. Aniele, aniele, niebieskich posłańcu, czy mnie stój, czy mnie stój, tak.
Drugim materiałem, który Państwu zaprezentujemy, będzie krótka relacja z festynu rodzinnego.
Festyn jest pod hasłem Posprzątaj po swoim psie, więc będziemy uczyli tutaj dzieci, jak zachować się w przypadku, kiedy wychodzą na spacer ze swoim pieskiem. Mamy też specjalne gadżety, może pan tutaj pokazać, które są do wygrania w konkursach. Są to specjalne pojemniki plastikowe, które przypina się do smyczy bądź do paska, są woreczki. Można naprawdę posprzątać po swoim psie, nie brudząc się.
Najbardziej mi się podoba e, to, że wszystko jest za darmo, że można się przejechać na Harley'ach.
Najle-
Najlepsza była według mnie przejażdżka na motorach, super było.
Tak, najlepiej pan bardzo szybko gazował, naprawdę bardzo fajnie tu jest. Y, jeszcze są fajne tutaj dmuchawce, y, fajna muzyka leci. Nie no, wszystko tu jest, mi się bardzo podoba, ale zwłaszcza jest to jeszcze fajne, że to jest za darmo wszystko.
Przy okazji chcemy pokazać, jak wygląda segregacja odpadów komunalnych, czyli naszych śmieci. Dzieci uczą się, można tutaj pokazać, jak pięknie segregują te śmieci. No, głównie tutaj chodzi nam o ochronę środowiska, tak? I o tym też, żeby ktoś nie myślał, że jak pies załatwi się na trawniku, to jest dobry nawóz, tak? Bo no niestety nawóz to nie jest. I dbając o estetykę miasta, chcemy nauczyć tutaj dzieci, jak mogą nas w tym wspomóc.
Finał tegorocznych Dni Zgorzelca zbliża się bardzo szybko, ale zanim to nastąpi, na mieszkańców miasta czeka jeszcze wiele ciekawych imprez oraz atrakcji. W nadchodzący weekend na scenie miejskiego amfiteatru swoją twórczość i zdolności artystyczne zaprezentuje zgorzelecka młodzież.
Weekend tak naprawdę rozpoczniemy już w piątek. Będziemy mieli trzecią odsłonę Piątek Młodzi na początek. To jest od trzech lat wprowadzona taka nowa formuła, kiedy Miejski Dom Kultury, organizator, główny organizator naszych Dni Zgorzelca, oddaje scenę młodym ludziom, oddaje scenę naszej młodzieży, a mamy bardzo utalentowaną młodzież, która fantastycznie śpiewa. Naprawdę są świetne głosy, dlatego warto wybrać się już w piątek od godziny szesnastej do amfiteatru i posłuchać tego, co będą prezentowali na scenie młodzi.
Za organizację tego wydarzenia odpowiedzialna jest Młodzieżowa Rada Miasta. Jeszcze tego samego wieczoru o godzinie dwudziestej pierwszej swoją twórczość mieszkańcom Zgorzelca zaprezentuje Dawid Podsiadło, obecnie jeden z bardziej cenionych polskich wokalistów.
Zamykam oczy i liczę do trzynastu, nim zajdzie słońce.
O godzinie dwudziestej pierwszej rozpocznie się koncert Dawida Podsiadło, a to jest z kolei młody, zdolny człowiek, który zebrał w minionym roku niesamowitą ilość nagród. Jest między innymi laureatem nagrody M T V, gdzie został uznany za najzdolniejszego polskiego wokalistę. Naprawdę świetny głos, świetna muzyka, świetne teksty. Warto wybrać się już w piątek od szesnastej. Najpierw posłuchać naszej młodzieży, a później o godzinie dwudziestej pierwszej zostać na koncert Dawida Podsiadło.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Zapraszamy Państwa w przyszłym tygodniu.